W tym roku w związku z jubileuszem postanowiliśmy nieco odnowić, zmienić, przyjrzeć się na nowo raportowi. Przede wszystkim iść zgodnie z nowymi trendami. Wykorzystaliśmy normę ISO 26000 i jej 7 obszarów. W tym roku mogliśmy w raporcie ująć, wymienić aż 209 praktyk. W przeciwieństwie do poprzednich lat, gdzie zawsze było to około 100-120 praktyk. To pozwoli, z jednej strony pozwoliło pokazać rzeczy ważne, tak jak wspomniałam, dla firm.
Firma Cezar posiada 6 certyfikowanych systemów zarządzania jakości. Te wszystkie 6 systemów stanowi jeden zintegrowany system zarządzania.
Te wszystkie elementy zarządzania jakością i dbałości o ekologię, jakie widzicie korzyści jako firma z ich wprowadzania?
Pozwala to nam na zwiększenie ilości naszych klientów, na zwiększenie zamówień, a także poprawia nasz wizerunek w oczach naszych klientów, w oczach opinii publicznej, redukuje też koszty.